Cześć, z tej strony Kinga. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak się robi taką bluzkę. Do tego potrzebujemy 8 czarnych, 6 czerwonych i 6 żółtych i parę białych. Potrzebujemy tabelkę i szydełko. I teraz zaczynamy. Zabierzemy jedną gumkę, założymy ją od przodu do tyłu. Później teraz bierzemy dwie gumki od środka do lewej. I teraz bierzemy jeszcze raz dwie gumki od środka do prawej. Teraz bierzemy jeszcze raz dwie gumki białe od lewej do lewej. Teraz od środka do środka. I teraz od prawej do prawej. Teraz zaczynamy z czarnymi. Bierzemy dwie gumki. Zakładamy je od lewej do lewej strony. Od środka do środka. Bierzemy zawsze dwie gumeczki. I później od prawej do prawej. I teraz bierzemy czerwone.
Czekaj. No tutaj Sebastian, muszę na chwilkę kartę pamięci zmienić, bo mamy pełną. Dlatego widzimy się za chwilkę. No i jesteśmy znowu i Kinga może jechać dalej. To teraz wygląda to na razie tak. Dolna jeden i odtąd zawsze nie, tutaj jedna, tutaj jedna, a zaś cały czas dwie gumki zabrać. Się znowu język plącze, bo nie wiem, nie wiem. No dobra, Kinga, jedź dalej.
Bierzemy teraz znowu dwie czerwone gumeczki i zaplątamy je od lewej do lewej.
Później jeszcze raz dwie gumeczki od środka do środka. I później ostatnie dwie czerwone gumeczki od prawej do prawej. Bierzemy teraz żółty, dwie gumki od żółtego, od lewej do lewej, od środka do środka i od prawej do prawej. Dobrze, teraz zabierzemy jeszcze raz dwie gumeczki, białe gumeczki, od lewej do lewej strony, od środka do środka i od prawej do prawej strony. Bierzemy jeszcze raz dwie białe gumeczki i teraz od lewej strony do środka. I teraz tak samo, ale aby z prawej strony. Bierzemy jeszcze raz jedną białą gumeczkę. Robimy ją na trzy.
I ją obwiązujemy na środku tutaj. Tak obwiązywać, także trzymaj na kamerę. Znacie do góry. Znacie to, jak robicie tak. Macie tak, takie 8 i zaś tak. I zaś jeszcze raz po prostu robicie to. I zaś tak. I zaś po prostu nakładacie na to. Żeby każdy jeszcze raz wiedział.
Ok, teraz odwracamy tą tabelkę, żeby to tak wyglądało. Żebyśmy rękawy zrobili, potrzebujemy jeszcze raz dwie gumeczki, białe gumeczki. Tutaj od środka do środka I teraz tak samo, ale o jedno niżej.
Teraz znowu obwiązujemy.
Ale czarną gumeczką.
Znowu przynajmniej 2 do 3 razów.
I teraz szydełko wkładamy tutaj i bierzemy te dwie białe gumeczki. Czarny zostaje na tapetce. Ok, ściągamy teraz tą pierwsze dwie, cztery gumeczki, żeby to tak wyglądało. Wkładamy to na górę, to tam gdzie pierwsze białe były. Ściągamy, wkładamy je na to. I teraz bierzemy jeszcze raz dwie białe gumeczki. Zakładamy je tam, gdzie się czarny zaczyna. Teraz jest tutaj taka pierwsza biała dziurka
Od czarnego.
od czarnego. I teraz bierzemy te dwie gumeczki.
Trzymaj tutaj, żeby ci tam nie wyleciało.
Nie udało się pierwszy raz.
Mam ci tam przytrzymać? Tu?
Mhm.
Nie, ona nie jest alien i ma trzy ręce, tylko ja jej pomogłem. Rączka.
Tak.
Tylko uważajcie, żeby wam to tutaj tam nie wyleciało, bo znowu będzie głupie i od nowa trzeba będzie rączkę, no ramiono zrobić.
<laughs> Tak. I później.
9 minut.
Udało się.
No.
I zakładamy teraz Się trochę.
Szło? Nie, idzie założyć jeszcze.
Tak. Odwrotnie to musi być. To nic się popsuło.
No dobra, jak zrobimy ramiono, te dwa ramiona, nie, te jedno ramiona, to się znowu zobaczymy, bo nie chcemy was zanudzać. Jo, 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 jesteśmy znowu, udało nam się zrobić te gówno. Tylko żeby teraz nie odskoczyło. Tak powinno to wyglądać na środku od tego i od tego powinno być to. Dobra. Drugie jeszcze teraz. Wyłączymy znowu nagranie i...
Nie.
Nie?
Nie.
Czemu?
Ja to umiem teraz.
No, ale że, bo oni wiedzą, jak się robi ramiono, zaś włączymy znowu, jak będziecie zaczepiać, jak będziemy zaczepiać między tym a tym, to zaś jeszcze raz włączymy i teraz przeskakujemy do...
Poczekaj.
Co?
Ja chcę jeszcze coś powiedzieć.
No.
Żebyście to tutaj zrobili, a nie tu, bo później będzie jakoś tak dziwnie wyglądać.
Dobra, to przeskakujemy i zaraz się znowu widzimy. No i się znowu widzimy.
Nie?
No, tak, ramiona mamy. I teraz przyczepiamy na pierwsze tutaj. Tu gdzie się zaczyna. Pierwsze i tutaj drugie. Patrz, pierwsze.
Tutaj się zaczyna.
No! Pierwsze i drugie. I tu się zaczyna te. I na te pierwsze, gdzie się zaczyna, tutaj przyczepiamy. Tutaj. Żeby nie było, że tutaj, bo będzie wyglądał jak jakiś inwalid. No właśnie tak, jak takie. Mojej mordki nie pokażę. Dobra, przyczepiamy tutaj.
Okej. Bierzemy teraz jeszcze raz te dwie gumeczki.
Dwie gumki.
Położymy na trzecie.
Ej. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie się.
Kawa. Kinga.
Co śmierdzi jak <laughs> co śmierdzi jak placek.
O. Placek. Wkładamy w pierwsze od czarnego ramionka te, w tą dziurkę od pierwszego ramionka. Tutaj jest to czarne ramionko, tutaj się wkłada. I zaś patrzcie, co się robi.
Później
Przeciągamy i znowu zaczepiamy tam, gdzie było.
tam na trzecie.
O, ale to wygląda. O yeah.
Okej.
I mamy ramionko. Teraz już nie wygląda jak jakiś inwalid.
Okej, tak musi to wyglądać.
Tak. To wygląda jakoś jak jakiś statek kosmiczny.
<laughs> Nie jak uszy czarne i białe. Okej. Bierzemy teraz jeszcze.
Tak powinno to wyglądać. Tak, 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 tak. Jak rakieta taka.
Tu coś jest mój film. Okej, bierzemy.
Ty szwaba po polsku.
Okej, bierzemy teraz białą gumeczkę. Robimy ją tak.
Idiota. Pokaż od początku, idiota.
Robimy to tak i tak.
Przez te trzy musi wyglądać jak trójkąt, to tu, tu, tu i tu, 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 tu i tu, tu i tu, tu.
Jak trójkąt. Okej, bierzemy jeszcze jedną gumeczkę białą.
I te wszystkie trójkąty muszą zniknąć. Muszą być. Znikają teraz. No i teraz są.
Okej.
Szczałka. Gdzie muszę iść?
No tam.
Ui.
A ta.
No żeby wiedzieli, co to jest.
Okej. Tutaj te ostatnie trzy zostawimy. I te pierwsze trzy też zostawimy.
Wow.
Okej. Odwracamy teraz.
Mój Boże. Teraz pokazuję wsyp. Patrzcie, jaki syf. O mój Boże. Papiórki.
Nie mój pokój.
Czekaj. Trzy papiórki malutkie. Posprzątam. Za biurko.
Okej.
Papiórek.
Mogę dalej robić?
Tak.
Bierzemy teraz te dwie gumeczki.
Mhm. Ej, nie widać nic. Babo. Idiotka.
I teraz przeplatamy je.
Przeplątamy. Patrzcie, patrzcie, daj to no. Musicie te gumki, te, które tutaj były powieszone i odtąd dotąd szli, nie? To musicie ze środka tutaj wyplątać je, tutaj tak wyplątać i tutaj znowu powiesić, żeby wyglądało to jakieś takie 8. 8!
Okej, idź. I teraz robimy to tak teraz u tej lewej strony.
Prawie idiotko.
To jest lewa. O, prawa.
Bala, bala. Tralala.
Manu Sebastian.
No, łbem zasłaniasz.
Okej, to mam tak zrobić.
Teraz widzicie, że ona ma brązowe włosy.
Okej.
I takie piękne łapki.
Nikogo nie interesuje.
Teraz wygląda jak taki.
Kosmita.
No.
<laughs> I teraz bierzemy te dwie gumeczki białe
Aha. Interesujące.
i ściągamy je.
Znowu zasłaniasz.
Musicie uważać, żebyście zabrali te dwie gumeczki.
Znowu zasłaniasz.
<laughs> No.
Znowu zasłaniasz.
Ej, no, przestań. Teraz.
Rujnuje jej nagranie. O tak.
A jak pęknie gumeczka, to ja umiem naprawić.
Jej! Nikogo to naprawdę tak nie interesowało, ale okej.
<laughs>
Nic nie widać!
Poczekaj!
O, widać, co ona robi. Wtyka dziurki. Wtyka do dziurek patyczka.
To nie spadł. Gumka mi za chwilę pęknie.
O mój Boże. O nie, jak pęknie gumka, to będzie źle.
To będę musiała wszystko od nowa zacząć. <laughs>
O mój Boże, co ona zrobiła? Nie.
Okej, i teraz środkowy ten.
No, i musicie tak wszystko przeplątać. Tak jak ona... Ej, czekaj, babo. Jak ona tutaj zrobiła, to się widzimy, jak wszystko zaplątamy. Bo ja nie wiem, co już. Mi się tak nudzi, że... No dobra. <gasps> Telefon! No, ona jeszcze pląta, pląta i pląta. 5 minut jeszcze pląta.
Ile mam jeszcze?
Ale patyczek duży. Dla mnie to jest patyczek. Patyczek.
Żółte.
Patyczek.
Żółty.
Ani ci dobrze,
Vergiss es.
Nie, co ty robisz? Kołowrotka. Bye. Zasłaniasz!
No poczekaj. Okej, wszystko teraz przeplątaliśmy.
No.
I teraz widzicie tą gumeczkę.
No.
Teraz wkładamy
No chyba, że są ślepi. Tą gumeczkę, tą.
tę pierwszą gumeczkę, co tutaj jest.
Jak pęknie, to będziesz miała w dupie.
Nie.
Nie widać. I przeplątujemy.
Proszę, żeby nie pękła.
Co za debilka!
<laughs> No. O, nie ta gumka była to.
No i macie przesrane, macie przesrane, macie przesrane u Kingi, macie przesrane, ne, przesrane, ne, ne.
Jaką gumka to była ta? No ta.
No weź nie ciągnij tak, tylko od razu ją tam plącz. Od razu ją tu plącz, a nie.
No poczekaj!
Bo ją ciągniesz i ciągniesz, a
Nie tą gumkę, to jest tylko jej nazwa. Jak się jedna gumeczka pewnie to nie. Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie.
ona nic nie umie. Tak. Tak, tak, tak. Nic nie umie, nic nie umie, nic. Wszystko psuje się jej. Pociągnie jak jakąś fujarę.
Okej. Ściągamy teraz wszystkie gumeczki.
I ci się nie uda.
Ci się nie uda.
Wiem. Bo ja tylko wiem, nie umiem. Bo wiem, nie umiem.
A kto to zrobił?
Ja?
No.
Tylko moje wygląda jak gnuwo. Amelka, wyjdź, bo ci zaraz walnę. Wyjdź.
No nie wyszło, bo pani Amelka przyszła.
Ej, Kinga. No dobra, no. Tak powinno wyglądać i zaś ściągacie i zaś jest ok i no.
Ściąga, no.
Dobra. Ściągliśmy. Ściągliśmy i powinno tak wyglądać. No i jest wszystko super. No i jak wam pomogliśmy, no to do następnego razu.
Razu. I ja następnym razem pokażę.
Mam ci pokazać?
No to pokaż mnie.
Chcesz?
No.
Amelka, wyjdź.
Idź.
Musisz wyjść na chwilkę. Odejdź, idź sobie na łóżko. Tak to wygląda, tak. No Amelia! Czekać na chwilkę. Jakby chciał coś widzieć, tą pięknotkę, to...
Dem, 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 dem.
Okej, Następnym razem wam pokażę taką bransoletkę. Taką bransoletkę, jak się taką bransoletkę robi.
Odwrotnie. Ui.
Ale na pewno w innych kolorach.
No, okej. No i do następnego razu. Ja swojej mordki nie pokażę, bo mi się nie chce. Ona chciała i ma. No i dobra, do następnego razu.